Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku domowego miningu zaprezentuję Wam, jak kopać kryptowalutę Ergo. Odcinek ten dedykuję wszystkim tym, którzy w ostatnim czasie, w ostatnich tygodniach w różnych komentarzach prosili mnie właśnie, abym pokazał Wam, jak, jak kopać właśnie kryptowalutę Ergo. To jest B K World, ja mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Zanim przejdziemy do właściwej części dzisiejszego odcinka, rzućmy sobie szybko okiem, co tutaj dzisiaj aktualnie dzieje się na, na rynku Bitcoina, czyli kryptowaluty według mnie numer jeden, która zawsze jest tutaj tym motorem napędowym, tym pociągiem, który tak naprawdę determinuje cały, cały rynek. Ok, jeśli tutaj popatrzymy sobie po, po tym dużym spadku, jaki miał miejsce właśnie od szczytu do, do dołka, który tutaj wyznaczyliśmy sobie na poziomie dwudziestu dziewięciu tysięcy z hakiem. Tak jak widzimy, w tym momencie mamy już, o czym wspomniałem też w ostatnich, w ostatnich odcinkach, mamy już odreagowanie tego spadku, czyli korektę, korektę spadku. Wszystko póki co idzie zgodnie z planem odnośnie właśnie tego odreagowania i tutaj póki co, z tego co ja zakładam, będziemy mieli to odreagowanie, które już tak naprawdę jest w grze i będzie próbowało to odreagowanie właśnie gdzieś dojść do, do poziomu czterdziestu pięciu tysięcy dolarów, po czym trzeba będzie tak naprawdę obserwować rynek i, i zobaczymy w ogóle, czy, czy z tego miejsca będzie dalsza kontynuacja właśnie i, i uklepanie kolejnego niższego, niższego dołka, czy tutaj właśnie obudzą się, obudzą się znacznie byki i ta cena gdzieś tutaj będzie fluktuowała, po czym sobie dalej spróbuję zaatakować ponownie A T H. Jak będzie, tylko czas, czas nam to pokaże. Zobaczymy, jak się, jak się sytuacja rozwinie. Ja na pewno tutaj będę obserwował poziomy czterdzieści pięć, czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Oczywiście, jeśli oglądacie moje odcinki, to dobrze, dobrze wiecie, że jestem tutaj raczej hodlerem niż, niż jakimś spekulantem czy, czy też traderem. Po prostu z perspektywy krótkoterminowej na pewno tutaj bym uczulił wszystkich tych, którzy, których emocje gdzieś tutaj, gdzieś tutaj dają mocno znać o sobie. Na pewno w, tym, w tych okolicach czterdziestu pięciu do czterdziestu ośmiu tysięcy szukałbym większej aktywności na rynku i obserwacja, czy, czy faktycznie będziemy mieli dalszy, dalsze krótkoterminowe spadki z, z zajęciem, zajęciem niższego, niższego dołka, czy też tutaj będzie, będziemy dalej spokojnie sobie szli w górę. Jak, jak będzie, czas pokaże. Tego na pewno ja tutaj nie wiem. Na pewno są, są osoby, które bardziej profesjonalnie zajmują się tradingiem niż ja. Tak naprawdę ja się tym tradingiem nie zajmuję na co dzień. Tylko tak jak mówię, jestem tutaj hodlerem, czyli ręce pod tyłek, co najwyżej strategia comiesięcznego zakupu za, za jakąś tam określoną kwotę. Oczywiście również tego typu sytuacje, jak mieliśmy ten spadek, również wykorzystałem do zakupu różnych tutaj coinów do mojego portfela, właśnie po to, aby, aby w krótkim terminie coś, coś tutaj ugrać dla siebie. Ok, Jeżeli chodzi o, o wstęp, to mamy go, mamy go za sobą. Rynek, tak jak widzicie, odreagowuje cały, co zresztą widać też na, na innych kryptowalutach, między innymi właśnie na Ergo, ponieważ Ergo, tak jak widzicie, tylko w ostatnich dwudziestu czterech godzinach wzrosło o ponad trzydzieści procent. Co prawda z szerokiego, z szerokiego planu widzimy, że jeszcze Ergo nawet nie, do, nie doszło do swojego A T H z dwa tysiące osiemnastego siedemnastego roku, z przełomu tych lat. Tak jak widzicie, mieliśmy również odreagowanie, mamy również odreagowanie tego ostatniego, ostatniego spadku. Ponownie Ergo zawitało na tablicę coinów, które tutaj opłaca się, opłaca się kopać. Oczywiście ja nie jestem też tutaj górnikiem, który skacze w cudzysłowie z kwiatka na kwiatek. Raczej tutaj kopię, kopię Ether, który albo, albo trzymam w swoich, swoich portfelach, ewentualnie w odpowiednich momentach wymieniam to do Bitcoina. Oczywiście to jest moja strategia i tutaj każdy z Was musi mieć własny na to plan, ale tak jak widzicie, w tym momencie, jeżeli chodzi o pierwszą trójkę, to tutaj to Ergo, Ergo właśnie w tym momencie wskoczyło powiedzmy na, na to drugie, drugie miejsce, jeśli chodzi o, o niektóre modele kart. To oczywiście się codziennie zmienia, bo tak jak widzicie, jeszcze dzisiaj rano e, kryptowaluta Dubai Coin, Dubai Coin, którego powiem szczerze, kopałem, kopałem wiele lat temu jako jedną z pierwszą, e, jedna z pierwszych kryptowalut, na których uczyłem się w ogóle, w ogóle, w ogóle kopać. E, Uważałem wtedy, że warto kopać właśnie w cudzysłowie shitcoiny właśnie po to, żeby one w perspektywie lat uro-, urosły. Jaka cena aktualnie jest Dubai Coina, D B X-a popularnie zwanego? No to niecałe, niecałe pół dolara, tak? Czyli ten plan, masterplan wtedy się nie udał, odpuściłem kopanie D B X-a i raczej tutaj póki co od tamtego czasu skupiam się właśnie na, głównie na kopaniu Etheru. Ale tak jak mówię, specjalnie dla Was, dla tych osób, które poprosiły mnie tutaj, abym przygotował taki odcinek. Tak jak widzicie, Ergo na pewno aktualnie jest opłacalnym coinem, jeśli chodzi o najwyższy model R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt, to ponad dwanaście, przepraszam, ponad dziewięć dolarów, jeżeli chodzi o mining te, tego coina. Jeśli popatrzymy sobie na inne karty, to gołym okiem widać, że w większości przypadków ten, ta kryptowaluta Ergo pojawia się, czy to będą karty od czerwonych, czy od zielonych. Jest na pewno to aktualnie opłacalny coin. Co też nie ma, nie ma, nie ma tutaj, nie, nie bez, nie bez kozery o tym wspominam, ponieważ oczywiście zbliżamy się, zbliżamy się dużymi krokami do E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć i sam oczywiście tutaj patrzę na alternatywy, jakie, jakie będzie można kopać w tym pierwszym, w pierwszym okresie, kiedy implementacja E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć wejdzie, wejdzie już w życie. Ale jak będzie, to wszyscy, wszyscy razem zobaczymy i na pewno ja tutaj w momencie, kiedy przejdziemy na to E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć, no to kiedy ta implementacja będzie już, już zaktualizowana, zatwierdzona w blockchainie, Na pewno tutaj poinformuję Was również, co, co kopię po tej aktualizacji. Ok, tak jak wiecie, potrzeb-, będziemy potrzebowali pool, będziemy potrzebowali portfel i oczywiście minera. I tutaj, jeżeli chodzi o Ergo, sprawa nie jest taka oczywista, bo dzisiaj wykorzystamy sobie, wykorzystamy sobie Hero Miners, jeśli chodzi o pool, który właśnie daje tą możliwość, jeśli chodzi o kopanie Ergo. Innym poolem, który również ma w swojej ofercie możliwość kopania Ergo, jest to, jest to pool Nanopool, ale w dzisiejszym odcinku właśnie zaprezentuję Wam, jak kopać w poolu Hero Miners. Dlaczego powiedziałem, że sprawa jest, nie jest taka oczywista? Ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę kopanie samego Ergo, to tutaj aktualnie mamy, do, mamy możliwość wyboru wielu różnych minerów, tak? I tak jak widzicie, S R B Miner jest na przykład dedykowany do kart stricte od czerwonych, od A M D, tak? A M D Radeon. W moim wypadku akurat nie będę w stanie użyć dzisiaj tego minera, jeśli chodzi o kopanie Ergo, ponieważ w mojej platformie testowej są, jak dobrze wiecie, karty od zielonych, od Nvidia, ale pokrótce, jeśli sobie ściągniecie właśnie tutaj S R B Miner, to najprostszą metodą będzie wejście w plik startowy mining, mining Ergo, skopiowanie tych fraz, które tutaj znajdują się w tej tabelce, tak w tej ramce i, i wkopiowanie, skopiowanie właśnie do tego pliku i odpalenie oczywiście minera. Oczywiście nie zapomnijcie, aby wkleić swój własny adres portfela, nadać nazwę, nazwę właśnie tutaj swojej koparce i możecie już cieszyć się z kopania, z kopania właśnie tej kryptowaluty. Z kolei jeśli chodzi o zielonych, to ja w dniu dzisiejszym wykorzystam właśnie miner N B Miner, który można sobie pobrać, tak jak widzicie, właśnie z GitHub. Już Wam od razu powiem z doświadczenia, N B Miner w wersji trzy siedem kropka pięć nie jest do końca stabilny, więc tutaj na tym etapie jeszcze Wam go odradzam, jeżeli chodzi o używanie. Tak jak widzicie, pięć dni temu ta, ta wersja się pojawiła. Ja mam tutaj na pewno przetestowaną i, i, spra-, i sprawnie chodzącą wersję trzy siedem kropka trzy i na, na dzień dzisiejszy właśnie będziemy sobie instalowali minera na, na bazie właśnie tego, tego oprogramowania. Te osoby, które oczywiście kopią na Windowsie, musicie sobie pobrać ten plik, ten katalog N B Miner trzy siedem trzy WinZip. Oczywiście należy go sobie zapisać, rozpakować. Najchętniej tutaj, najlepiej rozpakować to siedem zipem, co też wielokrotnie już tutaj Wam zaznaczałem i mówiłem o tym, o tym elemencie. Jeśli macie już to przygotowane, to tak naprawdę za chwilę będziemy już gotowi do, do rozpoczęcia kopania. Wystarczy, że przekleimy ten, tą treść, która tutaj znajduje się w tej tabelce, w tej, w tej ramce do pliku, do pliku właśnie yy, rozpoczynającego kopanie. Z kolei jeśli chodzi o kopanie yy, i przesył już ukopanego środku, yy, środków całego urobku, to tutaj mamy znowu wiele, wiele możliwości, tak? Ja w dniu dzisiejszym wykorzystam sobie portfel Yoroi.
który jest tak naprawdę wtyczką do, do Chroma. Z tego tytułu też właśnie dzisiejszy odcinek jest nagrywanie, nagrywany w Chromie, a nie jak to zwykle bywa w przeglądarce Brave. Tak jak widzicie, w tym miejscu znajduje się właśnie już zainstalowana właśnie wtyczka z moim portfelem Bartcoin Ergo, tak sobie to właśnie nazwałem. Oczywiście instalacja samej wtyczki, potem już konfiguracja samego portfela jest bardzo, bardzo prosta. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o mnie, to w tym, w tym odcinku właśnie wykorzystam sobie ten portfel, ale te osoby, które chciałyby kopać bezpośrednio na portfel na giełdzie, to oczywiście jest również taka możliwość. Tak jak widzicie, po przejściu do zakładki Market wyświetla nam się cała, cała tutaj lista giełd, które w swojej ofercie mają właśnie Ergo. Ja ze swoich doświadczeń mam, mam, mam konto na giełdzie Hotbit i na pewno tutaj jest to giełda, która, która działa. Tak jak widzicie, Ergo można wymienić do cyfrowego dolara U S D T, jak i do Bitcoina i do samego Etheru. Ok, tak czy inaczej, te osoby, które już ściągnęły sobie, te osoby, które sobie już ściągnęły właśnie katalog, w tym momencie tak naprawdę wystarczy, że wrócimy sobie do, do platformy Hero Miners, skopiujecie sobie tą frazę, która znajduje się właśnie tutaj w tej ramce, kopiujemy, idziemy do naszego katalogu N B Miner. Tak jak widzicie, mamy plik, plik wsadowy Start Ergo, wystarczy nacisnąć prawy przycisk Edytuj. I tak jak widzicie, ja już tutaj mam przetestowany i, i tak jak widzicie, już mam tutaj wpisane, wpisany nawet swój adres portfela, nadałem również nazwę, ale gdybym miał tutaj również z Wami, to proszę bardzo, wklejacie sobie właśnie tą treść, która znajdowała się w tej tabelce i taką właśnie, taki właśnie będziecie mieli, mieli widok. Macie podany oczywiście serwer, port tego serwera i tutaj w tym miejscu wystarczy właśnie wkleić adres waszego portfela, czy to będzie z giełdy, czy to z portfela Yoroi. Ja w tym momencie wrócę sobie jeszcze raz do mojego portfela, naciskam Receive, kopiuję swój adres, wracam do pliku konfiguracyjnego, kontrol V wklejam, nadaję nazwę właśnie swojej koparce YouTube Test i mi pozostało nic innego jak zamknąć i zapisać, i zapisać plik. Ok, tak skonfigurowany plik jest już tak naprawdę gotowy do uruchomienia i nie pozostaje nam nic innego jak właśnie odpalić kopanie. Naciskamy Start Ergo. Sobie tak zrobimy. Tak jak widzicie, N B Miner już się odpala. Adres się, adres się zgadza portfela. Ja w dzisiejszej platformie mam, mam tylko dwie karty, jeżeli chodzi o, o mojego blaszaka, czyli karty dobrze Wam znane R T X trzydzieści sześćdziesiąt i szesnaście sześćdziesiąt Ti. szesnaście sześćdziesiąt poszła do, poszła do koparki właśnie na bazie szesnaście sześćdziesiąt. I tak jak widzicie, już nawet pojawił się pierwszy share, który, który właśnie został zatwierdzony przez koparkę R T X trzydzieści, przez kartę R T X trzydzieści sześćdziesiąt. W tym momencie, tak jak widzicie, Mamy tutaj, mam tutaj, jeżeli chodzi o haszowanie, jeżeli chodzi o kartę szesnaście sześćdziesiąt pięćdziesiąt pięć megahaszy na sekundę, jeżeli chodzi o trzydzieści sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem, ale to nie ma tak naprawdę znaczenia, bo ta karta, gdybym nie nagrywał wideo, robiłaby realnie około stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu megahaszy na sekundę. Jeśli chodzi o karty trzydzieści siedemdziesiąt, to realnie one będą tutaj, jeżeli chodzi o N B Miner, kopały z wydajnością około stu siedemdziesięciu megahaszy na sekundę, jeśli właśnie chodzi o algory-, o algorytm właśnie wykorzystywany tutaj do kopania kryptowaluty, kryptowaluty Ergo. Ok, jak widzicie, koparka już sobie działa, już trzy, trzy shary tutaj wpadły. Nie pozostaje nam nic innego, jak troszkę odczekać i, i za chwilę przejdziemy do, do już platformy Hero Miners, aby zobaczyć, jak to nasze kopanie wychodzi. Ale tak czy inaczej, przejdźmy sobie właśnie do, z powrotem do, do platformy. Wystarczy sobie nacisnąć tutaj zakładkę Home. I co jest ważne, jeżeli chodzi o wypłaty, tak jak widzicie, minimalna wypłata, wystarczy ukopać jeden, jeden E R G. Wypłaty są regularnie wypłacane co godzinę. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Tak jak mówiłem wcześniej, same Ergo może wpadać na, na Wasz portfel zewnętrzny, czy też już bezpośrednio na giełdę, gdzie możecie sobie to sprzedawać do, do takiego stablecoina, czy też do takiej kryptowaluty, jak sobie, jak sobie tutaj zażyczycie. Oczywiście mam na myśli Bitcoin i Ether tak naprawdę, no ale alternatywnie oczywiście możecie tutaj stać się hodlerami, jeśli macie taką, a nie inną strategię. Ok, sobie tutaj koparka, tak jak widzicie, kopię tutaj, nic wielkiego się nie będzie, nie będzie w tym momencie działo, działo. Ja do Was wracam za kilka chwil i zobaczymy, jak to wygląda w statystykach. Tak jak widzicie, koparka sobie spokojnie tutaj pracuje, już ponad pięć minut w tym momencie kopię sobie właśnie Ergo. Siódmy share już został zaakceptowany, dwadzieścia dziewięć milisekund, jeśli chodzi o, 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 o opóźnienie, jeśli chodzi o sieć. Ok, wrócimy sobie do, do Hero Miners, wkleimy sobie tam właśnie adres mojego portfela, którego właśnie, który zaprezentowałem Wam jako wtyczkę do, do przeglądarki Chrome. Nie pozostaje nam nic innego, jak wrócić z powrotem właśnie do Hero Miners i w tym miejscu, tak jak widzicie, zakładka Your Stats and Payment History. Wystarczy tutaj wkleić właśnie adres swojego portfela, co już właśnie w tym momencie robimy. I tak jak widzicie, w tym momencie current hash rate pięćdziesiąt trzy megahasze. Oczywiście im dłużej będziecie kopać, tym, tym tutaj te, ta moc obliczeniowa za jedną godzinę, za sześć dwadzieścia cztery będzie cały czas wzrastała. W tym momencie już widzicie siedem, siedem zwalidowanych share'ów.
I w tym momencie, no nie ma tutaj oczywiście szaleństwa, bo trzeba byłoby dać tej koparce dać szansę pokopać troszkę dłużej, ale w tym momencie widać gołym okiem już, że oszacowano po tych kilku minutach, że dwa przecinek czternaście dolara dziennie będzie kopała ta koparka. Oczywiście na pewno tutaj ta liczba, liczba wzrośnie w momencie, kiedy, kiedy byśmy to sobie odświeżyli po godzinie, po sześciu i wtedy będziemy mieli bardziej realny, a najlepiej po dwudziestu czterech godzinach bardziej realny zwrot. Oczywiście nie sugerowałbym się tutaj, ile kopiecie dziennie w dolarach, w dolarach, a raczej tutaj samej kryptowalucie E R G. Wynika to choćby z tego, że oczywiście rynek kryptowalut jest bardzo zmienny i to, że dzisiaj widzimy wzrost na tej kryptowalucie o ponad trzydzieści, trzydzieści sześć procent w tym momencie nie oznacza, nie oznacza, że tak będzie wiecznie i na przykład jutro możemy zobaczyć spadek o dwadzieścia procent i nagle, jeżeli chodzi o przeliczenie właśnie tej kryptowaluty do dolara, zobaczycie tutaj mniejszą kwotę pomimo takiego samego właśnie urobku, ale pewnie już, już sobie zdajecie sprawę, jak ten rynek jest brutalny, jak on tutaj sobie mm, bardzo fajnie, fajnie i fajnie fluktuuje, góra, dół. Oczywiście na to ma wpływ różne, różne aspekty właśnie, jeżeli chodzi o świat, świat miningu, świat kryptowalut, ale na pewno już tutaj w pewnym sensie do tego, do tego również przywykliście. Dlatego też między innymi moja główna strategia, jeżeli chodzi o mining, to tak naprawdę jest głównie kopanie Etheru, który, tak jak mówiłem, trzymam, wymieniam do, do, do Bitcoina, czy też trzymam właśnie na swoich, swoich portfelach. Ok, jeśli macie jakieś pytania odnośnie samego kopania Ergo, jak i również pytania odnośnie świata, świata miningu, to serdecznie zapraszam do postawiania tych pytań i komentarzy właśnie w komentarzach pod, pod filmem. Ja oczywiście zostawię Wam wszystkie linki tutaj w opisie do filmu. Serdecznie zapraszam do zostawiania kciuków w górę, subskrybujcie i zapraszam wkrótce na kolejny content. Do zobaczenia, cześć!